Witajcie w najnowszym odcinku z Containment Breach. Ogólnie przed wyjściem z tamtego odcinka zapomniałem zapisać gry. Chcieliśmy do momentu, kiedy wrzuciłem dwie karty 3, 1, ale po tej gonitwie z całym tym SCP 106. To możemy się już dać już do Heavy Containment Zone, choć nie możemy, musimy znaleźć kluczyk. Podczas szukania kluczyków będziemy dużo różnych innych rzeczy robili. <clears throat> Do Heavy Containment Zone po prostu nie wiem, co tam się robi. Tam jest labirynt, gdzie musisz iść do Light Containment Zone, gdzie za to masz ending gry, ale wszędzie są strażnicy. Oprócz kafeterii, co śmieszne. To jest po tej gonitwie. No, very fine sobie teraz damy, bo zawsze było na fine. To odcinka teraz sobie damy na to fajnie, na very fine. Mamy to, mamy to, mamy trójkę. Tutaj potem wsadzimy może. O! Okej. Mastercard 1, Mastercard 2 i origami. Czyli na very fine jest większe prawdopodobieństwo, że nam nie Mastercard. Że kubek sobie zaraz tam damy. I pierwszej potrzebę. Czyli origami się nie zmienia. To możemy sobie wyrzucić. I damy sobie na fine. Teraz. Mastercard to. Czyli ten sam. Small First Aid Kit. Czyli to będzie szybciej jakby.
Dwójka. Sobie to ulepszymy i zaraz jeszcze kubek ulepszymy i zobaczymy, co będzie. Czyli na fajnie się bardziej opłaca dawać. Szczerze, gas mask? Czekajcie, teraz. Nie, gas mask jest OP. Jednak jest OP. Trójkę sobie zostawimy, zapiszemy sobie grę. I nagle dziadziuś nam wychodzi, nie? Okej, czyli mamy zwykły kubek i dwie trójki. Empty the cup, dobra, czyli to się nie napełnia jakby. To damy teraz trzy trójki i jak będzie, wylosuje się jedna, jak się wylosuje jedna czwórka, będę zadowolony. Naprawdę zadowolony. Fajna ta czwórka, nieprawdaż? Trzy króle. I mam nadzieję, że teraz mikrofon działa. Działa! Teraz tu zobaczymy sobie jedno. Nie, nic tutaj nie ma. Wiecie co, muszę load game. Dobra, niech będzie już ta trójka. Dwójka, dwójka, dobra. Już nie chce mi się eksperymentować, bo to tylko ryzykuję. A ja wiem, co to jeszcze robi tego gas mask. Nie widzę.
I think the shortest way out is through the southeast wing. Follow me. Did you hear that?
Nie wiem, co teraz się stanie, teraz.
Otwiera sobie skubany. Musimy iść tu. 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 Tutaj jest light containment zone. Light containment zone. Light dead. Tutaj musimy iść. W takim bądź razie. Darth Vader. A mogę to zamknąć sobie. Pan Lord Vader idzie. Nie widzi mnie. Nie widzisz mnie. Widzę, że się zaciąłeś. AI w tej grze jest cudowne. Lordzie Vader. Lordzie Vader!
Greetings.
Czy tak naprawdę zrypane AI? No cześć! Aha, czyli tutaj. Fajnie. Fajnie. Ty głupi! Czekajcie. Wiecie co? Tak?
Nie chcę iść do Heavy Containment Zone. To czekajcie, kartkę. Bo ja wiem, co teraz muszę zrobić. Choć AI Dartha Vadera jest tak zrypane. Tutaj mam coś takiego. Czekajcie. Czekajcie. Darth Vader tutaj jest tak zrypany. Tutaj będzie... My nie chcemy wypuszczać mrugacza, nie? Tam będzie po prostu coś educlip jakiś. Nie, mruganie jest... Żartujecie teraz. Boże. Dziadziusiu, proszę nie teraz. Nie, wiecie co? To teraz stało się tak trudne. Jestem tu. Teraz muszę biegnąć do... Nie tu. Tam. To tam co... A nie, czekaj. Tam. Żeby sobie został nie mrugacz, tam wiecie gdzie. Tu muszę iść.
I think the shortest way out is through the southeast wing. Follow me.
Iść tu. Iść tam. Tu. Ja tylko będzie mnie 106 gonił. Chyba, że nie. Tutaj damy gania Drzwi nie opłaca. Chodź, Darthie Vader, chodź. Chodź! Znowu będzie popsute tego. Znowu będzie popsute AI. Teraz jeszcze brakuje, żeby Starczyk się obudził. Chodź.
Greetings.
Chodź. No. Halo? Panie doktorku?
Oh my, yet another victim of the disease. I sense the disease in you.
Trzeba ruszyć się, bo tutaj nie idziemy. Teraz pójdziemy sobie tu. Idziemy sobie tędy. Fuck! Boże, jaka to jest beznadziejna sytuacja teraz. Czekaj, ja muszę iść tam do niemorgacza. Lecieć do 049. Lecieć tam, jak jest to ciało. Lecieć naprzód. A potem przy okazji jeszcze... A potem lecieć do Heavy Containment Zone.
I think the shortest way out is through the southeast wing. Follow me.
Super, pięknie. No, no szybko. Teraz będzie tam. Mam czas pójść do Dartha Vadera. Ten przy okazji ma popsute AI. Chodź! Chodź, zapraszam. Poproszę szybko, bo nie mam jakoś bardzo czasu. Darthie Vader! Lordzie Vader, Imperium czeka, chodź, pokaż się.
W ogóle bym mógł nagrać w sumie na Battlefronta kiedyś. Halo, Lordzie Vader! No widzisz mnie? Kurwa, widzisz mnie? Kurczę, widzisz mnie? Widzisz mnie? Boże, ty masz takie popsute AI w tej grze. Wiem, że to jest remaster, który powstał rok po oryginale. O, już naprawdę bez przesady. Najgorsze jest tutaj dziadziuś, że on po prostu się teleportuje. Ej, ej! Teleportnę się, wiesz? No cześć. Tutaj trzeba iść. Co to było, to ja sam nie wiem. Tu też jest kod? Ty chamie! Czyli jest jedno przejście. Wiecie co? Teraz właśnie pomyślałem, jaką mamy zrypaną sytuację. 173 siedzi tam, więc na razie nie będzie wielkiego problemu. 049 ma zrypione te AI, więc jak będziemy musieli dosłownie, wiecie, tak tip-topkami iść, żeby nas dogonił. Staruszek się, kurde, teleportuje. Potrzebujemy SCP tego niebieskiego klucza zabrać przy gonitwie z nim i znaleźć Heavy Containment Zone. Mamy 4 przejścia do Heavy Containment Zone jedno, które chyba są 3 albo 4, 3 albo 2 na kod. Jeden jest taki, że idź sobie. Mamy tak złą sytuację. To jest beznadziejna sytuacja. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć.